Cześć, witajcie, z tej strony Mati. Ja was witam w nowej serii na kanale, jest to Konstrukcja Simulator Maszyny, czy jakoś tak, 2016. Ja już się troszeczkę poza odcinkiem grałem i troszeczkę już lepiej, już wiem, o co ogarnąć. Wyburzaj w krótkim odstępie coś tam, coś tam. Nie widzę, ponieważ mi przeszkadza. Ale dobra, co to jest? Wsadź beczki, wyburz budynek. Najpierw sobie wyburzymy budynek. Idziemy do naszej koparki, którą zakupiłam troszeczkę poza odcineczkiem grałem. Jakąś łyżkę sobie damy do góry. Chyba trzeba tamten budynek wyburzyć, jak się nie mylę. Te trzy. Dobrze. Już dzisiaj będziemy, już będę wszystko dzisiaj wam tłumaczył. Czemu ta gra jest na kanale? Czemu? Jest. Jak się to ogarniało? Dawno w tą grę nie grałem aż tydzień. I teraz nie wiem, jak się tutaj to dawało na dół. Aha, już roku mam. Dobra, to sobie wjedziemy tak przez środek może tego budynku. No co, go, go, maleńka. Nie wiedziesz mi? Moja koparka jakaś dziwna jest. Nie wiedzie mi chyba w budynek. A dlaczego? O, wjechała. Tak, dzisiaj będzie pierwszy taki odcinek. Ale troszeczkę muszę bardziej realnie się postarać chyba grać, bo tak nie mogę sobie jeździć przez budynki, bo tą koparkę zniszczę bardzo. Już pewnie troszeczkę zniszczyłem. Tak to mogę chyba. Naprawdę, bo tak się zdało. Dobra, to się tak sobie tutaj to zmiażdżę. No dobrze. Tutaj właśnie jak widzicie w prawym rogu są napisane, jakie musimy rzeczy wykonać. Tak, mam jakąś koparkę, która nie ma niestety nazwy. Smutno, no ale okej. Da się jakoś to łóżko jeszcze tak manewrować? Czyli jakieś takie podnoszenie i tak dalej. Czyli tak... Nie da się, no. Już patrzę, muszę to ogarnąć dopiero. Aha, czyli to skan, dobra. A V. Już, sorry, muszę tylko coś ogarnąć. No nie wiem, jak to się robi. Dobra, wyburzymy sobie w tym odcineczku, chociaż tę misję sobie porobimy, co nam powiedzieli, że jak ja, co, nie, co nam napisali, jak ja mam robić. Tak, już kapuję, jak to burzyć. Tak, już nie do końca, ale już kapuję. To tak dobrze. Tak teraz do góry, o. Teraz na dół. Tak, będzie taka seria na nowym kanale, bo nie są wszyscy tylko chyba pewnie rolnictwa. Może ktoś lubi jakąś budowlankę, to też będzie budowlanka. Już tłumaczę, dlaczego taka gra, a nie inna. No jakoś mi się spodobała. Więcej dlaczego inna gra, to będziecie mieli oczywiście jak oglądać FS-a 13, to tam też troszeczkę wyjaśniam. Ale to też powyjaśniam. Tę grę właśnie miałem. Dostałem na urodziny. Mówię, czemu nie nagrać, jest fajna, bo mi się spodobała. Koparka coś tam stanęła. Tak to ujmę.
Właśnie pieniążki dostajemy, jak wyburzymy jakiś mur i tak dalej. Już mamy 147%, czy tam takich cegłówek, jakby to ująć, nie wiem. Jakoś tak tutaj, tak złamie się z tą koparką. Złamie się, o. I teraz na dół to dajemy sobie. Gitara. Się musimy potem takie beczki wsadzić do końca na rów. Tak, teraz zbieramy następną koparkę. Najpierw nie będziemy na koparkę zbierać, tylko tą koparkę właśnie wolno ulepszyć w sklepie. No co jest? Dobra, a na dół. O to mi chodziło, żeby tak to przyczasnąć. Może nie o to. O, teraz tak to ładnie tutaj wjadę. Jakoś mi to chyba wychodzi. Najgorzej nie jest. Następny odcinek jeszcze bardziej będę ogarnięty. <coughs> Coś za kaszel, jeszcze troszeczkę kaszla. Ponieważ to nagrywam, już wam mówię, jaki to dzień jest. Nagrałam to 26 września. Co? Coś się uszkodziło. No ja nie wiem. Jak się zmieniało tutaj... Jak to się zmieniało przedmiot? Aha, H, H, pokaż sterowanie. Zmiana narzędzi 1, 2, 3. I musimy tutaj coś naprawić. Fajna gra, bo tak realna, że coś może się wepsuć. Nie dziwię się, że się wepsuło. <laughs> Jak tyle troszeczkę tutaj narobiłem bałaganu z tą koparką, to miała się prawo wepsuć. Naprawia się to. Tylko zerknę, jaka godzina. A, trzeba mam troszeczkę czasu. Tak myślę, że jeszcze z 15 minut sobie ponagrywamy. No co on nie robi ten z dzisiaj? Co on? Aha, tutaj trzeba bardziej najechać na to. Dopiero się uczę, tak więc przepraszam. W tej grze chyba nie ma multi, jakby było, to by bardzo chciałam kogoś. Jak ktoś ma tą grę i wie, czy jest multi, to proszę do mnie pisać. W ogóle napiszcie mi o tej grze, jak ktoś wie w ogóle. Tak, ta gra, tyle co wiem, nie ma tutaj licencji pojazdu. Właśnie koparka mogła na przykład być z JCB, na przykład z Cata i tak dalej, z Volvo, bo troszkę się znam na takich rzeczach. Znam troszeczkę tych marek. No jak widzicie, ta koparka nie jest z żadnej marki. Mogę też koparki zrobić John Deere'a, bo są w realu, bo wiem, widziałam. Widziałam w filmach amerykańskich, bo są z John Deere'a koparki. Nie, tak naprawdę to w ogóle widziałam. Tak, ta gra mi się spodobała. Już tłumaczę, dlaczego tak nierealnie jeżdżę. Pierwsze odcinki tak będą wyglądały, ale jak już ogarnę to sterowanie, bo się cały czas mylą klawisze z myszki. Jak ogarnę też to sterowanie, to będzie już wszystko ładnie chodziło.
Ja tak jeszcze myślę nad jedną grą, którą chcę nagrać na kanale. Nie farminga, tylko to będzie Spintires, takich ruskich ciężarówkach, że w błocie taplają i tak dalej. Jak ktoś ma tą grę, to proszę napisać, ponieważ będę wtedy grał na multi z kimś. <clears throat> Ponieważ samemu się tą grę nie chce grać, bo tam jest samemu potem dużo się nie osiągnie. Co? Jaką wymienię oponę? Kurde, co się stało? A to tak to się nie wymieni. Chyba trzeba iść po oponę. Już będziemy po oponę. <clears throat> Jak mówiłem, ta gra jest realnie zrobiona. Tylko jak to się robiło? Jak to jakieś narzędzie... Użyj wejdź F. No dobra. Idziemy. No kurde, zgubiłem moją oponę. Dobra, idziemy z naszą oponą. Musimy do koparki dojść. Tylko troszeczkę tak głupio, bo ta opona mi zasłania prawie cały widok. No ale dobrze, przeżyję, już nie będę tyle marudził. No i dobrze, fajnie. Już naprawiliśmy naszą koparkę. Możemy dalej burzyć. Mówię, jak właśnie chcę Spintires nagrać, ale musiał ktoś mi dać potrzebny do multi, ponieważ jak się Spintires gra, to jak się zakopiesz w błocie, to potem się jak nie da odkopać, to drugi może ci pomóc, na przykład jak nie ma drzew, albo jakichś innych rzeczy, o które wolno się schwytać, tak to ujmę. Da się jakoś to na dół jeszcze dać? O. Teraz do góry. No jak mówię, ta gra tutaj troszeczkę muszę się nauczyć, cały czas co będę mówił. Ale jakoś powinno się tą łyżką dać, nią tak opuszczać, dawać do góry. Muszę to ogarnąć. To tyle to ja wiem. Aha, a jak to się wysiada? Sorry. Zapomniałam już. E, G, H, J, H. Zmiana kamery. Pokaż, no to nic więcej nie wiem. Aha, Q i... To fajnie, o to mi właśnie chodziło. Bo za bardzo nie wiedziałam, jak to zrobić, a już teraz będę wiedział. O takie coś mi chodziło, żeby tak to... O. Od razu lepiej. Tylko tak muszę to ładnie wykręcić, żeby tak za bardzo... O. Stój, stój, stój. Jakoś się udało. No, gra jak na razie mi się... Na razie mi się podoba, no ale już pierwszy minus, że nie ma, chociaż szkoda, że nie ma właśnie tych licencji. Myślę, że następnym razem tą grę na przykład robili jakąś następną wersję czy coś, ja na przykład kupię. Chciałabym, żeby były licencje tych maszyn. Gra jest z początku roku 2016, jakby ktoś pytał. Na słabe komputery, no może pójdzie. Ja mam takiego słabszego laptopa, jakoś mi chodzi, tak jak widzicie, możecie to zauważyć. Jeszcze muszę właśnie wszystkiego zrobić, tam może jakieś na razie miniaturki nie będą, jakieś z internetu będą chodziły miniaturki. No co się znów stanęło?
Jakaś część mi się zepsuła, mówicie. Gdzie jest ta koparka? No ja wam mówię, cały czas coś się psuje w tej koparce. To nie był dobry zakup. Dlaczego tutaj? O, naprawiamy. I chyba błotnik się zepsuł. Albo to ramię właśnie od tego tura przedniego, tak to ujmę. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa w koparce. Dobra. No, jedziemy. Jedziemy z dziśki. Teraz tylko sobie wyburzymy tą ściankę i będziemy mogli inną czynność robić. Bardzo mi to cieszy. Przejść koparką łyżkową do bramy. Czyli jak się nie mylę, to tam jest taki punkt wyznaczony. Bardzo fajnie. To troszeczkę nam też jest pomoc oferowana i sorry za jakieś głosy niepotrzebne. Tak to ujmę. No w domu jak w domu nigdy nie ma ciszy. Dzisiaj poniedziałek, więc też wszystko na dobre zadanie jest wykonane. Muszę jakieś coś wyburzej. Wsadź beczki do kontenerów. Aha, musimy kontenera poszukać najpierw. Szkoda, że się nie da jakoś tak latać, by bardziej mi to pomogło i popatrzyłem, gdzie są te beczki. Dobra, są beczki, ale gdzie jest kontener? Skończymy sobie to zadanie i skończymy odcinek. O, tu jest kontener. Musimy ile 6 beczek wrzucić. Nie w ogóle, czy wam się ta gra spodoba, bo nie ma sensu, jak wam będzie się podobało to nagrywanie tej gry. Więc pisać w komentarzu, każdy tą grę oglądał, czy wam się podoba, czy nie. Muszę wiedzieć właśnie, czy jest sens w ogóle nagrywać tą grę, jak się nikomuś nie będzie podobała. A przez ścianę rozwalę, bo mi przeszkadzała. ES, dobra. No już trochę grę ogarniam, jak widzicie dzisiaj, no w następnym odcinku będzie wszystko lepiej. Troszeczkę tych beczułek jest. Szkoda, że nie da się brać po dwie, no ale... Tak ta gra jest wykonana. Już bierzemy trzecią beczkę. Powinniście właśnie to widzieć, jak tam wszystko wam pisze, jaką ilość beczek zrobimy i tak dalej. Już połowę. Już pochodzę k dalszej odległości, żeby mógł się zobaczyć. Jak widzicie, za murami jest jakieś miasto. Jesteśmy w jakimś starym, liczmy w jakimś budynku, w jakimś takim terenie, który jest do wyburzenia. Może tylko te mury takie, te tutaj koło. Już wam te mury pokażę, o co mi chodzi. Może te tylko, te chyba się nie da wyburzyć. Nie, te chyba są tak na stałe, które tak ogradzają nam to. A co jeszcze jednego wyburzę, żeby widzieliście, że też młotkiem wolno właśnie to wszystko wyburzać. Dobra, da się. Tak. Przedostatnia beczułka. I skończymy sobie odcineczek, mnie trochę gardło boli. Stójcie, tylko się napiję.
Dobra, jestem panowie i panie. Pozdrawiam moich wszystkich widzów. Dziękuję za tyle subów. Łapy w górę, wyświetleń. Bardzo mnie to motywuje do dalszej pracy, do nagrywania innych rzeczy, na przykład jakie gry. Fajna też ta gra dopracowana, się roślinki tak się huśtają, ładna jakość. Mam jakieś góry, jakieś Ateny, nie wiem, białe góry. Troszeczkę to dziwnie wyglądała taka ładna pogoda, tam białe góry, no ale nie wtrącam się. No i teraz powinniśmy mieć zadanie wykonane. Tak. To nic nie dostaliśmy? Nie rozumiem. Może coś źle zrobiłem? Swobodna... No Agromati, no super. To jest mój... Swobodna gra. Nie wiem, coś tu narobiłem. Chyba trochę źle zaczęliśmy, później jak grałem poza odcinkiem, to miałem troszeczkę inne rzeczy. Opcje. Muzykę chyba wam zostawię w... tutaj... To zobaczmy, jak to lepiej wygląda. No, lepiej wygląda. Dzięki za uwagę. Do następnego odcinka. Narka.